W poniedziałek o 8 rano rozpoczął się strajk nauczycieli organizowany przez Związek Nauczycielstwa Polskiego i Forum Związków Zawodowych. Do akcji przystąpiły wszystkie szkoły podstawowe oraz ponadpodstawowe z terenu powiatu sztumskiego. W niedzielę Solidarność podpisała porozumienie z rządem. Ta decyzja podzieliła jednak związkowców. W wielu regionach przystąpili oni do strajku nauczycieli wbrew decyzjom centrali. Ludzie są oburzeni tym, w jaki sposób podpisane zostało porozumienie, że to się odbyło bez konsultacji. Termin protestu zbiega się z planowanymi egzaminami zewnętrznymi, bowiem 10, 11 i 12 kwietnia ma odbyć się egzamin gimnazjalny, 15, 16 i 17 kwietnia egzamin ósmoklasisty, a 8 maja powinny rozpocząć się matury.
Pani dyrektor, w dniu dzisiejszym na terenie całego kraju odbywa się strajk nauczycieli. Jak to wygląda w gminie Dzierzgoń?
No, w całej gminie niestety nie mogę odpowiedzieć za całą gminę, powiem tylko, jak to wygląda w naszej szkole. W naszej szkole w tej chwili nie strajkuje tylko 3 nauczycieli. Pozostałych 70 ponad strajkuje, tak deklaruje. Oczywiście, jeżeli będą mogli, jutro mogą zmienić zdanie, ale na dzisiaj odbywa się strajk w obydwu budynkach szkoły.
Przed nami testy gimnazjalne oraz testy ósmych klas szkoły podstawowej. Jak to będzie wyglądało? Czy te testy w ogóle się odbędą?
Egzamin gimnazjalny odbędzie się, musi się odbyć. Już w tej chwili mamy skompletowane, można powiedzieć, trochę komisje, które na prędce musieliśmy zebrać. Zaznaczę też, że bardzo ufam moim nauczycielom i wiem, co czują. Myślę, że część z nich jeszcze w dzień, kiedy będą rozpoczynały się egzaminy, przerwie strajk i stanie do komisji. Czekam na ich deklarację, ale też rozmawiamy o tym i mogę zapewnić, że myślimy przede wszystkim o uczniach. U nas egzamin odbywa się bez żadnych zakłóceń.
Jak ta sytuacja będzie trwała długo, czyli tutaj powyżej już kilku dni, czy szkoła ma jakiś plan awaryjny, co w takiej sytuacji?
Czekamy trochę na rozwiązania, które poda nam ministerstwo. Tak naprawdę najbliższe dni to egzamin pierw gimnazjalny, potem egzamin ósmoklasisty. Ten będzie dużo trudniejszy dla nas, ponieważ trzeba z góry założyć, że również z innych szkół dyrektorzy będą potrzebowali do komisji nauczycieli, więc ósmoklasista będzie, myślę, że dla nas trochę trudniejszy. Potem święta. Wracamy po 20 kwietnia dopiero do szkoły. Bardzo liczę, że do tego czasu spór zostanie rozwiązany. Jeżeli będzie trwała akcja protestacyjna dalej, to tak jak dziś organizujemy zajęcia opiekuńcze.